Cześć, witajcie na kanale Elmark Automatyka. Czy zastanawialiście się kiedyś, co by to było, gdyby konfiguracja falowników była prostsza? Żeby zajmowała mniej czasu, żeby w oprogramowaniu narzędziowym do sterowników można było za pomocą wbudowanych bloków funkcyjnych sterować falownikiem, sterować silnikiem? Jeżeli tak, to zapraszam Was na ten odcinek, gdzie pokażę w kilku prostych krokach, w zaledwie kilkanaście minut, jak to zrobić, nie tracąc czasu i nie ślęczeć nad dokumentacją, bo przecież nikt tego nie lubi. Zapraszam.
Z tabliczki wynika, iż przy połączeniu silnika z falownikiem jednofazowym należy połączyć go w trójkąt. Prawidłowe podłączenie uzwojeń można zobaczyć na odwrocie pokrywy silnika. Aby zapobiec powstawaniu zakłóceń elektromagnetycznych, warto ekranowany przewód obejmą podłączyć do uziemienia. Następnie należy podłączyć zasilanie falownika do zacisków L oraz N oraz zasilanie silnika do zacisków U, V, W, pamiętając o odpowiednim kolorze przewodów. Nie zapomnij o przewodach ochronnych, jeden z zasilania silnika, drugi do zasilania jednofazowego falownika. Dobrą praktyką jest zastosowanie wyłącznika nadprądowego na zasilaniu falownika. W testowym przypadku jest to B10, która ochroni falownik przed skutkami zwarcia. Jeśli chcesz mieć komunikację z falownikiem, połącz dwa przewody. Zacisk 485 plus z zaciskiem D plus sterownika i zacisk 485 minus z zaciskiem D minus.
No dobrze, więc zaczynamy teraz od otwarcia Unilogica. Wpisujemy sobie jakąś nazwę projektu, na przykład VFD, Quick Startup, Setup. Wybieramy model, w przypadku model Multitouch, 10-calowy, ale Wy możecie mieć inny. Przechodzimy tutaj do PLC Communication, wybieramy Serial COM, bo teraz będziemy ten port inicjalizować dla falownika. Także Unilogic tutaj już jakieś wartości nam podpowiedział, więc tu nie ma z tym problemu, nie ma się nad czym zastanawiać. Następnie przechodzimy do Motion, VFD zakładka i będziemy dodawać właśnie nasz falownik. W tym przypadku jest to wersja B1. Tutaj przypisujemy odpowiedni port, który wcześniej skonfigurowaliśmy. Następnie robimy sobie konfigurację tego falownika. Konfigurację, którą będziemy potem do niego wgrywać. Tu jest właśnie zakładka Fast Configuration, gdzie takie najbardziej potrzebne funkcje można skonfigurować. To jest bardzo ważne, żeby wybrać dwójeczkę, żeby słuchał się po prostu po Modbusie. Start był po Modbusie. Tutaj już przypisujemy sobie parametry naszego silnika. Częstotliwość, jaką ma się obracać, jaką ma znamionową prędkość, znamionowy prąd.
No i częstotliwość jogu na przykład można tu wpisać. I oczywiście trzeba też przejść do tej kolejnej zakładki, gdzie wcześniej tego nie było, czyli parametr P006. Musimy wpisać, żeby częstotliwość była też po Modbusie wybierana, żeby słuchał się Modbusa, jeśli chodzi o częstotliwość. Następnie przychodzimy tutaj do laddera. Będziemy pisać sobie drabinkę. Dodajemy sobie tutaj taką początkowy bit, który zawsze w pierwszym cyklu się setuje. W pierwszym cyklu przy włączeniu sterownika. Więc jak włączymy sobie ten bit, jak ten bit się włączy, to wtedy zainicjalizuje nam tutaj komunikację, zasetuje, tak, VFD1, bo to jest nasz falownik Enable Communication, i następnie zasetuje nam Enable Periodic Read, żebyśmy po prostu widzieli wszystkie wartości, które tam podaje nam falownik. Następnie stworzymy sobie tutaj styk na zbocze narastające oczywiście, load config, dzięki któremu wgramy sobie z poziomu ekranu HMI tą konfigurację do naszego falownika. Z toolboxa wyszukujemy VFD Load Configuration from File. Wybieramy oczywiście VFD1. W tym okienku piszemy, jak ta nasza konfiguracja się nazywa, czyli właśnie Configuration 1, którą wcześniej zrobiliśmy. I następnie tutaj w C ta funkcja zwróci nam status, czy to się udało, czy się nie udało i jaki ewentualnie jest powód nieudania. Więc stworzymy sobie tablicę statusów. Przypiszemy sobie tutaj w tym momencie wartość 0. Tablica pod zerem będzie po prostu ten status. Następnie dajemy sobie VFD Write Configuration. VFD1 oczywiście, status dajemy na to w tablicy na jedynce będzie siedział. Następnie będziemy chcieli ten falownik wystartować, ten silnik wystartować za pomocą falownika, więc tworzymy sobie start VFD. Może być to zboczem narastającym, ale nie musi. I wyszukujemy sobie w toolboxie VFD Run Frequency Mode, ponieważ będziemy sterować częstotliwością.
I oczywiście tutaj wpisujemy sobie VFD1, bo to jest nasz falownik. Następnie dajemy sobie jakąś zmienną freq, jak frequency. Ona tutaj będzie unsigned intem, tu nam Unilogic podpowiada, czym może być. I następnie tutaj, jak pokazał się dymek, to będziemy wybierać, czy to ma być w przód, czy ma być w tył. Czyli powiedzmy zmienna VFD jak forward. Stworzymy taga i teraz dajemy status, niech będzie pod dwójeczką. Następnie trzeba stworzyć coś, co ten motor zatrzyma. Co powie falownikowi, żeby motor zatrzymał. Czyli tworzymy sobie stop VFD. Też może być to oczywiście zboczem narastającym. Tu akurat dałem zwykły styk. Bierzemy sobie VFD stop, dajemy oczywiście VFD1, po czym status na przykład 3. No i jeszcze przydałoby się stworzyć coś, co będzie nam sterować jogiem. Czyli powiedzmy takie serwisowanie, bazowanie maszyny. Więc tworzymy sobie jog forward, jak w przód. Właśnie odpalamy zboczem narastającym i tworzymy taga. Następnie z toolboxa wybieramy VFD Jog Frequency i tak jak wcześniej wybieramy, którego falownika ma to dotyczyć, czyli to będzie VFD1. No i musimy wybrać, w którą stronę będzie ten jog. Czyli 0 jak w przód i 1 jak w tył. Czyli dajemy powiedzmy 0 jak jog forward. I dajemy sobie jakiś statusik. Następnie tworzymy jog backward, ewentualnie jog reverse, czyli możemy sobie to skopiować, przenieść do następnego poziomu, zmienić tylko nazwę tagu i ten tag oczywiście stworzyć. To będzie jog back. Unilogic nam podpowiada tutaj na czerwono, że tag nie został stworzony, więc zaraz go stworzymy. Zmieniamy oczywiście status, żeby już była na innym miejscu w tabeli. I właśnie tworzymy sobie ten tag jog back, który będzie na ekranie HMI przy przycisku. No i następnie musimy stworzyć coś, co nam tego joga zastopuje. Póki trzymamy przycisk, jog działa, jak puszczamy, to jog stopuje. Więc na zbocze negatywne będzie tutaj równolegle połączony jog forward i jog back. I połączymy sobie tutaj do VFD stop jogging.
Połączymy sobie równolegle. Oczywiście musimy powiedzieć, który to jest falownik, no i dać status, tak jak zawsze, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje. No dobrze, i mamy laddera gotowego. <clears throat> Zaledwie 6 linijek, a już falownik będzie działał, sterownik będzie sterował. Przechodzimy sobie do naszego ekranu HMI i tutaj szukamy w toolboxie buttona, czyli naszego przycisku. Tworzymy buttona, możemy sobie go przesunąć. W prawym dolnym rogu wpisujemy w tekście to, co ma wyświetlić na tym buttonie, czyli tutaj w tym przypadku start. W akcji dajemy nową akcję, czyli setujemy bit. Setujemy bit start VFD w momencie, kiedy przyciskamy przycisk i resetujemy bit, ten sam start VFD, kiedy puszczamy przycisk. Możemy sobie go przesunąć dowolnie i robimy sobie tak naprawdę teraz kopiuj wklej, żeby stworzyć kolejny przycisk i w tym przypadku będzie to przycisk stop. I tutaj zmieniamy akcję, żeby to nie było start VFD, ale tak stop VFD. Przycisk stworzony. Możemy sobie go lepiej ustawić. I tworzymy teraz sobie kolejny przycisk, też przez kopiuj wklej. Zmienimy sobie tylko w prawym dolnym rogu nazwę na powiedzmy VFD łamane na back, czyli tu będzie przycisk, który będzie wybierał nam kierunek obrotów. I oczywiście tutaj w tym przypadku używamy toggle bit, czyli jak przyciśnięcie zmienia stan tego bitu na przeciwny. Przyciśniemy, będzie 1, przyciśniemy jeszcze raz, będzie 0. Następnie w toolboxie szukamy sobie czegoś takiego jak slider. Przeciągamy slider. To będzie służyło do wyboru częstotliwości, za jaką ma się obracać nasz silnik. Ustawimy sobie tutaj ładniej przyciski. Wybierzemy jeszcze raz nasz slider i przypiszemy mu odpowiedni tag, czyli frequency. I oczywiście trzeba tutaj odpowiednie wartości minimum i maksimum dać. W tym przypadku będzie od 0 do powiedzmy 50 tysięcy, do 5 tysięcy, czyli do 50 Hz.
Następnie tworzymy sobie przyciski do joga. Też przez kopiuj wklej. Zmieniamy nazwę. Jog VFD tutaj będzie. Akcje też trzeba zmienić, żeby tagi były zmienione. Analogicznie tworzymy jog back. Jog back, tu wpisujemy jog back, tak samo, tagi. I ostatnią rzeczą będzie stworzenie przycisku do wczytywania konfiguracji, czyli load config. I jako akcję oczywiście dajemy load config. Ekran HMI mamy już gotowy. Następnie klikamy przycisk download, żeby wgrać to wszystko do naszego sterownika. Wybieramy sterownik. No i czekamy. Trochę to potrwa. Za pierwszym razem na pewno trochę dłużej. Możemy sobie zrobić kawkę, herbatkę, zjeść lunchik. No powinno to potrwać tak ze 2 minutki maksymalnie. Wszystko się wgrało. Wchodzimy do function, żeby mieć podgląd online, co się dzieje w ladderze, co się dzieje w naszym sterowniku. I jak widać tutaj Enable Communication jest na 1, tak samo jak Enable Periodic Read. Sprawdzimy jeszcze w zakładce I/O, tutaj VFD, wchodzimy do naszego falownika i też te wartości widzimy. Natomiast Current Configuration jest nic. Nie ma tam nic, ponieważ jeszcze nie wgraliśmy Load Config. Klikamy Load Config, pojawia się konfiguracja, więc wszystko działa. Modbus też działa. Pozostaje nam nic innego jak załączyć silnik. Możemy sobie oczywiście sprawdzić inne wartości, które tutaj są, ale dobra. Wybieramy częstotliwość, tutaj się wszystko zmieniło już i włączamy silnik. Silnik się obraca, możemy zwiększyć częstotliwość, wystartować jeszcze raz. Silnik zaczyna się obracać coraz szybciej i szybciej, aż dojdzie do częstotliwości 40 Hz. Stopujemy silnik. Silnik, jak widać, się zatrzymuje powoli. Zmieniamy teraz kierunek obrotów silnika, startujemy i jak widać silnik teraz obraca się w lewo. Stopujemy i używamy jog back. Działa. Puszczamy, też działa. Jog forward. Obraca się w prawo.
Jeśli podczas tego filmu pojawiły się jakieś pytania, bądź wciąż macie problem z konfiguracją falowników, z programowaniem sterowników, to jak najbardziej piszcie, dzwońcie, nie wahajcie się, my chętnie pomagamy. A tymczasem, jeśli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał. No, dzięki temu będziemy wiedzieć, czy to jest potrzebne, czy mamy tworzyć więcej filmów o takiej tematyce, więcej o zaawansowanych funkcjach i falowników, i sterowników serii Unistream. Dziękuję za uwagę. Na razie.